Jeśli nie możesz zasnąć, to nie twoja wina. Twój umysł po prostu jeszcze nie zrozumiał, że dzień już się skończył. Pozwól, że pomogę mu odpocząć. Połóż się wygodnie. Weź głęboki wdech przez nos i długi, miękki wydech ustami. Poczuj, jak ciało staje się cięższe. Ramiona opadają, szczęka się rozluźnia, a powieki powoli się zamykają. Wdech. Przyjmuję spokój. Wydech. Odpuszczam dzień. Z każdym oddechem ciało dryfuje coraz głębiej w ciszę. Myśli cichną. Świat może poczekać. Teraz jest tylko sen. Dobranoc.